Dzień dobry, cześć, hej, z tej strony oczywiście Mikołaj, Mechanika Pojazdowa Handel. Dzisiaj prezentuję Państwu Peugeota dwa tysiące osiem, czyli auto typu crossover, samochód z dwa tysiące szesnastego roku, e, wyposażony w silnik benzynowy jeden dwa o mocy stu trzydziestu koni mechanicznych, skrzynia biegów manualna sześciobiegowa. E, z jedną z zalet jest to, że samochód pochodzi z polskiego salonu. E, do tej pory posiadał dwóch użyt-, użytkowników. Auto jest bezwypadkowe, na całej swojej powierzchni posiada pierwszy oryginalny lakier. E, zresztą tutaj też trzeba potwierdzić, jest to lakier czarna perła w bardzo, ale to bardzo dobrej kondycji. E, samochód nie wymaga żadnego wkładu finansowego, a ta prezentacja ma oczywiście na celu pokazać Państwu samochód z jak najbardziej prawdziwej, e, strony. Tak jak mówiłem, autko nigdy, nigdzie nie było uszkodzone. Na całej powierzchni mamy pierwszy oryginalny lakier. E, oczywiście jakieś delikatne ślady użytkowania w tym samochodzie są, aczkolwiek tak jak mówiłem, prezentacja jest po to, żeby te wszystkie ślady użytkowania Państwu, e, pokazać. E, fajna wersja wyposażenia. Mamy tutaj czujniki parkowania z tyłu, e, z przodu L E D do jazdy dziennej, mamy relingi, e, mamy, e, szesnastocalowe alufelgi na oponie wielosezonowej, e, z bardzo, ale to bardzo dobrym bieżnikiem. Mamy doświetlanie zakrętów, e, również elektrycznie składane lusterka, e, mnóstwo chromu, co bardzo dobrze pasuje do tego czarnego, perłowego, e, koloru. Wewnątrz mamy dotykowy ekran, nawigację, e, dwustrefową klimatyzację, półskórzaną tapicerkę, ale do tego za chwilkę sobie przejdziemy. Samochód jest oczywiście osobiście przez nas doinwestowany. E, ja teraz chodzę w poszukiwaniu jakichś delikatnych śladów użytkowania. Mm, tutaj delikatnie, jak Państwo widzą, przepraszam, ale słońce może tego nie pokaże. O, dokładnie na rancie drzwi od otwierania, zamykania, mm, gdzieś tutaj mamy jakieś delikatne ryski. E, samochód oczywiście przez nas doinwestowany, e, z przodu wyczyszczony układ hamulcowy, układ hamulcowy w bardzo dobrym stanie, e, zaś z tyłu mamy nowe tarcze oraz klocki hamulcowe, co jest dosyć ważną informacją, ponieważ, e, w tym Peugeocie, e, tarcze hamulcowe występują razem, e, z kompletem, czyli, e, z łożyskami. Tak więc tutaj macie Państwo cały nowy komplet. Oczywiście na wszystkie wymiany posiadamy faktury, tak żeby to też bardziej udokumentować. E, poza tym w bagażniku właśnie leżą te rzeczy, które w tym samochodzie wymieniliśmy. E, moi drodzy, e, więcej jakichś, e, niepokojących rzeczy na lakierze nie widać. E, może za chwilkę coś jeszcze znajdziemy. Tutaj jest delikatny odprysk lakieru pod lampą. Dokładnie tutaj, gdzie teraz pokazuję, e, palcem. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten samochód i o jego wady. Jeśli chodzi o zawieszenie, wszystko w jak najlepszym porządku, brak jakichkolwiek luzów. Oczywiście, e, Państwo też mają możliwość sprawdzenia auta na stacji diagnostycznej, nie ma tutaj, e, co ukrywać. E, jeśli chodzi Chodzi o układ hamulcowy, tak jak wcześniej powiedziałem, bez e, jakichś niepokojących rzeczy. Z tyłu nowy układ hamulcowy, z przodu wszystko wyczyszczone, prowadnice, tak żeby ten samochód hamował bardzo pewnie. Jeśli chodzi o e, silnik jeden dwa sto trzydzieści koni, mamy wymieniony olej, e, filtr oleju, filtr powietrza, filtr kabinowy, e, ponadto świece zapłonowe oraz e, całą pokrywę zaworów. Ponieważ tam jest odma, e, lubi to nieraz właśnie e, puszczać olej, może tak to powiem, czy po prostu cieknąć, więc mamy cały komplet wymieniony, tak jak mówiłem, wszystkie te rzeczy, e, które wymieniliśmy, są w bagażniku. Samochód posiada dwa kluczyki, pełną książkę serwisową, e, pełną historię przebiegu oraz bezwypadkowości, e, dwa komplety dywaników gumowe oraz welurowe, tak więc e, czyni e, to ten samochód autem kompletnym. Jeśli chodzi o podświetlenie tablicy rejestracyjnej, mamy tutaj technologię L E D. Jeśli chodzi o podświetlenie wnętrza, również wszędzie znajdziemy tak zwane L E D-y. Na pewno wygląda to dużo nowocześniej oraz moim zdaniem daje dużo lepszą barwę światła. Olej oczywiście Shell bodajże, czy Total? Total, przepraszam, Total zero W trzydzieści, taki jak powinien właśnie iść do tego samochodu. Filtry, hamulce, uszczelka pokrywy zaworów, zobaczcie, cała nowa, kompletna. W bagażniku również mamy gumową jeszcze wykładzinę, ramki z salonu, z którego wyjechał ten samochód jako nowy, czyli Peugeot Drewnikowski ze Szczecina, oraz tutaj mamy komplet dywaników welurowych, gdy po prostu zrobi się cieplej. Wiadomo, przy tej pogodzie warto sobie zainwestować właśnie w te gumowe dywaniki, które właśnie mamy obecne w tym samochodzie. Z prawej strony siateczka na jakieś drobne przedmioty, z lewej strony podświetlenie, również tutaj jakaś siateczka tutaj oraz w tym miejscu. Pod spodem nie mamy po prostu nic. Czujniki parkowania oczywiście działają, klimatyzacja jest sprawna, półka na swoim miejscu, auto jest w stu procentach kompletne, nie brakuje tutaj jakichkolwiek rzeczy. Bardzo fajna tapicerka wewnątrz samochodu, jest tutaj półskórzana tapicerka z bardzo ładnym wzorem. E, oczywiście cztery elektryczne szyby, które e, sprawnie działają. Na dwóch tylnych bocznych fotelach mamy mocowania Isofix, tak więc bardzo bezpiecznie, gdy na przykład podróżują z nami dzieci. Te paski, e, jeśli chodzi o podsufitówkę, one e, świecą, nawet teraz tak naprawdę, ale jest zbyt jasno, żeby to dostrzec. Na pewno postaram się zrobić zdjęcie w nocy, w-, wkleić je w ogłoszenie, tak żeby Państwo właśnie mieli pogląd. E, ale bardzo, e, ale to bardzo umila nam to e, podróż. Tak jak mówiłem, na dwóch bocznych fotelach mocowania Isofix, kanapa z tyłu wygląda jak nowa, bez żadnych przetarć, bez żadnych dziur, bez jakichkolwiek śladów zużycia. Z tyłu na środku mamy jeszcze wejście na zapalniczkę oraz kieszenie w fotelach. Dywaniki, tak jak mówiłem, gumowe. Ta cała tapicerka jest czysta, a welurowe dywaniki Państwo widzieli na pewno w bagażniku. Auto jest oczywiście zarejestrowane, co nie powinno nikogo dziwić. Posiada ważne badanie techniczne oraz ubezpieczenie. Tak więc śmiało tym samochodem nawet za pięć minut można wsiadać i podróżować. Tak jak mówiłem, auto jest doinwestowane, nie wymaga żadnego wkładu finansowego. Wszystko jak to u nas dopięte na ostatni guzik. E, najbardziej wiedzą o tym już nasi e, stali klienci, co nas bardzo cieszy, już zakupują u nas kolejne samochody do swojej rodziny. Schowek spokojnie, wejdą nam tutaj trzy cztery butelki półlitrowe. Mamy możliwość wyłączenia poduszki powietrznej pasażera, gdy na przykład podróżuje z nami dziecko. Mamy książkę serwisową, podświetlenie i to by było na tyle. Fotel pasażera, zobaczcie skórę. W żadnym miejscu nie jest ona wytarta. Bardzo ładna tapicerka, zagłówki, wszystko jest na swoim miejscu. Na tym tunelu mamy schowek dużej pojemności. Hamulec ręczny, bardzo fajny wzór, zobaczcie, nie jest on takim typowym hamulcem. Tutaj półka na drobne przedmioty, sześciobiegowa manualna skrzynia biegów. Właśnie mówiłem o tych chromowych wykończeniach, bardzo fajnie się tą gałkę trzyma. Tutaj zaś mamy dwa uchwyty na napoje i za chwilkę właśnie pokażę jeszcze również jedną rzecz związaną właśnie z tymi uchwytami. Bardzo, ale to bardzo przepraszam Państwa za jakość. Aczkolwiek nie mogę narzekać na słońce, tak jak zawsze narzekałem na deszcz. Tak więc teraz by to źle wyglądało, gdybym nagle narzekał na słońce. Z mojej strony, jeśli chodzi o sprawy lakiernicze, to by było na tyle. Oczywiście usiądziemy sobie teraz na miejscu kierowcy, czyli tam, gdzie przyszły właściciel na pewno będzie spędzał największą ilość czasu, czyli tutaj, gdzie myślę, że ta strefa najbardziej Państwa interesuje. Mamy cztery elektryczne szyby, zobaczmy, czy wszystkie działają. Jedna, druga działa, prawy przód działa, lewy przód działa. Ok, tą kwestię mamy rozwiązaną. Mamy elektrycznie składane lusterka, niech Państwo zobaczą. Jeden przycisk, one się składają. Fotel kierowcy również w bardzo dobrym stanie. Tutaj tylko widzimy takie delikatne przełamanie od wsiadania czy wysiadania, ale tutaj wszystko jest takie, jak być powinno. Ja sobie pozwolę usiąść za kierownicą, czyli w bardzo wygodnym miejscu w tym samochodzie. Spróbuję tutaj zrobić tak, żeby Państwo jak najwięcej widzieli. Ok, zacznijmy od tych przycisków. Możemy wyłączyć czujniki parkowania, możemy wyłączyć kontrolę trakcji oraz możemy wyłączyć tryb start-stop, co jak najbardziej polecam. Z tej strony mamy oczywiście regulację wysokości świateł. Mamy kierownicę małej wielkości tak naprawdę. Jest to już charakterystyczne dla Peugeotów z, tych, z tego rocznika. Klakson oczywiście działa. Z lewej strony mamy sterowanie multimediami, ciszej, głośniej, z prawej zaś zmieniamy sobie stację oraz w takim nietypowym miejscu między kierownicą, jak Państwo widzą, A tutaj centralną deską mamy zegar, prędkościomierz oczywiście. Samochód na dzień dzisiejszy ma przejechane sto dwadzieścia siedem tysięcy kilometrów, oczywiście udokumentowanego przebiegu od początku do samego końca. Samochód nie generuje żadnych błędów, wszystko jest z nim w porządku. Auto sprzedajemy oczywiście jako w pełni sprawne. Mm, oczywiście możemy sobie zmieniać tym przyciskiem dane na tym centralnym zegarze. Możemy sprawdzić między innymi średnie spalanie, jak Państwo widzą pięć i osiem litra w ciągu czterech tysięcy kilometrów, bardzo dobry wynik. Możemy oczywiście to wyzerować, zmieniać radio oraz cały wyświetlacz. Bardzo fajna, fajny tutaj napis w tym miejscu Peugeot, taka chromowa obramówka. Światło oczywiście mamy również jako tryb automatyczny. Na środku mamy nawigację, która jest dotykowa. Tutaj cały ten ekran jest dotykowy. Menu, mamy radio, mamy ustawienia, wszystko jak Państwo widzą w języku polskim, wszystko tutaj możemy dostosować pod siebie. Telefon, jazda, tutaj również mamy komputer pokładowy. To wszystko bardzo sprawnie, fajnie nam działa. Nawiewy na samym środku, oczywiście niżej panel klimatyzacji. Klimatyzacja jest automatyczna, dwustrefowa, oczywiście w stu procentach sprawna. Światło awaryjne, centralny zamek, podgrzewanie tylnej szyby, regulacja nawiewów oraz rozdział tych nawiewów. W tym miejscu mamy wejście na zapalniczkę, wejście U S B oraz wejście A U X. W tym miejscu delikatny schowek i tak jak mówiłem o tym schowku, jeśli na przykład, nie wiem, nie pijemy jakiejś kawy, herbaty podczas drogi, możemy z tego uczynić sobie większy schowek, ale to taką decyzję po prostu każdy podejmie już z Państwa po prostu, co z tym zrobić. Ja uważam, że powinno być jakieś miejsce na napój, butelkę w samochodzie, ale każdy oczywiście może mieć odmienne zdanie. Zaprezentuję Państwu jeszcze doświetlanie zakrętów, czyli skręcamy sobie kierownicą w prawo. Oczywiście w środku nie, brak, nie brakuje nam tych chromowych elementów. Zegar dookoła, jak Państwo widzą, niebieskie podświetlenie, ale możemy je wyłączyć, gdy na przykład będzie nas to denerwowało bądź raziło podczas jazdy. Koło mamy skręcone w prawo, czyli mm, załóżmy, że, że skręcamy w prawo. Jak Państwo widzą, lewy halogen nie świeci, a prawy doświetla nam zakręt. Kto z tym systemem jeździł, ten na pewno potwierdzi moje słowa, że jest to bardzo fajny, inteligentny system, który oczywiście ułatwia podróżowanie. Moi drodzy, myślę, że wiecie o tym samochodzie już dużo więcej niż tylko ze zdjęć. Auto jest z polskiego salonu z dwa tysiące szesnastego roku, do tej pory w posiadania, w posiadaniu dwóch właścicieli od nowości. Samochód bezwypadkowy, w pełni sprawny, gotowy do jazdy, bez, e, jakich, bez jakiegokolwiek wkładu finansowego. Auto zarejestrowane, ubezpieczone z ważnym badaniem technicznym. Oczywiście jeśli chcecie, by ten samochód przyjechał do Was bezpośrednio pod dom, nie ma żadnego problemu, proszę się z nami skontaktować, na pewno omówimy z chęcią szczegóły. W razie pytań zapraszam do kontaktu. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, hej!